Na jakich ustawieniach eksportować zdjęcia w Lightroomie? Dlaczego nie ma sensu ustawiać setki? Jaką przestrzeń barw ustawić i kiedy DPI ma znaczenie? Cześć, witajcie serdecznie, zapraszam Was do szybkiego odcinka. Jeśli po prostu szukacie ustawień, to będą zaraz, tylko one, a dokładniejsze wytłumaczenie jest w drugiej części filmu, żeby nie marnować waszego czasu. Także szybko. Mam dwa typy eksportu, taki główny, którym eksportuję właściwie wszystkie wywoływane zdjęcia. Używam ich w sieci, czy też mam taki katalog wszystkich swoich zdjęć i to jest ten pierwszy profil. I mam też drugi, czysto i wyłącznie do druku, no i używam go wtedy, kiedy chcę coś wydrukować. No i dodam też, że dla wszystkich wywoływanych przeze mnie zdjęć trzymam też pliki RAW, także zawsze mam wersję oryginalną. Oto ustawienia tego głównego profilu, których pewnie szukacie. Jakość 70, przestrzeń kolorów sRGB, eksportuję w oryginalnej rozdzielczości, to jest 45 megapikseli z Canona R5. Jeśli zastanawiacie się, co zrobić z DPI, no to po prostu je tutaj zignorujcie, bo ono praktycznie nie ma żadnego znaczenia, jeśli chodzi o wyświetlanie na ekranach. Nic nie wyostrzam, no bo wszystko już robię podczas edycji. Przechowuję pliki w podkatalogu wewnątrz katalogu, w którym są oryginalne rawy, żeby niczego nie pogubić. No i też używam oryginalnych nazw, żeby łatwo można było odnaleźć plik źródłowy, gdyby się okazało, że chcę coś z tym plikiem więcej robić. To tyle, jeśli chodzi o ten eksport podstawowy, ten najczęściej używany do wszystkich plików, które wywołuję. Algorytm YouTube'a na pewno ukarze mnie za takie szybkie ogarnięcie tematu, bez lania wody na wstępie, więc proszę, polubcie film, zasubskrybujcie kanał, wiecie, o co chodzi. Profil drugi do druków. I tutaj chodzi o moje wydruki Fine Art, możecie je znaleźć na mojej stronie. Ustawiam w centymetrach dokładny rozmiar długiej krawędzi, na przykład do wydruków A2 to u mnie jest 48 cm w poziomie, nieco mniej będzie, jeżeli robię to w pionie, no bo na przykład chcę zostawić sobie miejsce na podpis. Przestrzeń kolorów to tutaj Adobe RGB i 360 dpi. Te dwie wartości są zgodne z takimi wytycznymi, które dostałem od studia wydruków, z którym współpracuję, ale na przykład dla kalendarza, który właśnie pojawił się u mnie w przedsprzedaży, drukarnia zażyczyła sobie przestrzeni sRGB, ale przy takim rozmiarze zdjęcia w okolicy A4 to nie powinno mieć żadnego wpływu na wydruk. Generalnie jeśli coś drukujecie, to po prostu porozmawiajcie o parametrach eksportu z drukarnią, zanim przygotujecie pliki. Przestrzeń Adobe RGB jest nieco większa od sRGB, co sprawia, że unika się bandingu przy subtelnych takich przejściach koloru, zwłaszcza na większych wydrukach. Czekajcie, zaraz wam pokażę. Tutaj tak wygląda format A2 na matowym papierze. No i to jest już taki rozmiar, gdzie faktycznie wydaje mi się, że ta przestrzeń może robić różnicę. W przypadku wydruków, jeżeli chodzi o jakość, to ustawiam 100, no bo to są pojedyncze pliki. Obecnie mam 9 wydruków, każdy z nich ma osobny eksport przygotowany dla dostępnych formatów, które są w sprzedaży. No bo chodzi mi o to, żeby jak widz ogląda sobie zdjęcie, żeby mógł dokładnie obejrzeć każdy szczegół i żeby zupełnie nie widział żadnych śladów kompresji na druku.
I podczas eksportu też ustawiam tutaj wyostrzanie do druku na papierze matowym. Tutaj macie kolejny wydruk z sesji we Wrocławiu, to jest też format A2. I tutaj jestem pod niesamowitym wrażeniem ilości szczegółów, jakie są na tym zdjęciu. Tutaj jest taka mała drabinka, tutaj są okna. Zobaczcie na te szczegóły, jak one fantastycznie wyszły na druku. One są właśnie wyostrzone pod matowy druk. Tutaj macie zdjęcie w takim mega <laughs> powiększeniu makro. Naprawdę tych szczegółów jest bardzo dużo i zależy mi właśnie na tym, żeby te zdjęcia były naprawdę takie najwyższej jakości, żeby jak ktoś to sobie powiesi na ścianie, że powiedział wow, ale fajnie. No i potem jak sobie pijecie kawę, oglądacie te zdjęcia, no to możecie sobie właśnie zanurzyć w tych wszystkich szczegółach i poczuć się, jakbyście tam byli i obserwować właśnie scenę. Także wydruki tutaj z tego Wrocławia to jest coś niesamowitego. To jest ten pancake 28 mm. Naprawdę jest mega ostry, bardzo fajnie się robi nim zdjęcia. Podczas eksportu też automatycznie nazywam pliki zgodnie z wybranym rozmiarem, żebym wiedział, co wysyłam do drukowania, no i żeby też osoba drukująca się nie pomyliła. No i to tyle, jeśli chodzi o ustawienia plików, zarówno do ekranu, jak i do druku. Także teraz pora, żebym się wytłumaczył, dlaczego właśnie takie ustawienia, a nie inne. Ale zanim wam powiem, dlaczego jest tu 70, a nie 100, no to chciałem poświęcić dosłownie kilkanaście sekund, żeby pokazać wam partnera kanału, Luminara Neo. Jest to świetna opcja dla osób, które szukają wygodnej i zbliżonej funkcjonalności alternatywy dla Lightrooma. Polecam sprawdzić, bo jest możliwość przetestowania bezpłatnego programu. Do tego wielu widzów ceni sobie to, że możecie po prostu kupić dożywotnią licencję, płacicie raz i ta wersja jest dla was dostępna tak długo, jak potrzebujecie. Naprawdę warto sprawdzić, a nuż zaoszczędzicie na haraczu dla Adobe i będziecie zadowoleni, a muszę przyznać, że całkiem sporo mam komentarzy właśnie na ten temat i no polecam, także zobaczcie, a my wracamy do jakości eksportu w Lightroomie. Dlaczego nie setka, jeżeli eksportuję coś, co będzie właśnie na ekranie? Przede wszystkim musicie pamiętać, że to jest format stratny. Już w samej definicji chodzi o to, żeby właśnie mieć taki kompromis między rozmiarem plików a jakością. No i u mnie chodzi o to, żeby ta utrata jakości była minimalna, ale żeby wiązały też się z tym duże oszczędności rozmiaru. Mimo wszystko nadal to dzisiaj ma jeszcze jakiś wpływ, na przykład jak szybko się przegląda te zdjęcia, jak szybko się je uploaduje na różnego rodzaju serwisy, ile miejsca zajmuje na waszym urządzeniu mobilnym. No i w dłuższej perspektywie też, jeżeli tych zdjęć naprawdę dużo wysyłacie, no to ma to wpływ na to, kiedy potrzebujecie na przykład kupić wyższy abonament na przestrzeń dyskową. Także to się wszystko po jakimś czasie moim zdaniem opłaca, więc myślę, że warto po prostu wybrać sobie to świadomie, zobaczyć, jakie są opcje, a jak nie, to proszę skorzystajcie z mojego tutaj researchu. Jeszcze też powtórzę, że mam rawy do tych wszystkich plików, więc to nie jest tak, że to jest jedyna moja kopia i nic więcej już nie będę w stanie z tego zdjęcia uzyskać, ale też przyznam, że do tych rawów bardzo rzadko wracam, no chyba że coś drukuję albo potrzebuję na przykład zmienić edycję, albo widzę, że Moja pierwsza edycja była niezbyt udana. No ale pewnie byście chcieli zobaczyć jakieś przykłady. No to zobaczcie sobie, zrobiłem eksperyment, wybrałem takie zdjęcie z Mikołajek. Wydaje mi się, że ono jest bardzo takie reprezentatywne. Mamy i niebo, i chmury, mamy dużą strefę na zdjęciu z dużą ilością szczegółów, dużą ilością faktur, drzewa, napisy, dachówki, ludzie, ostre krawędzie. Także jest tutaj co kompresować. Do tego mamy tą powierzchnię wody, która mimo że nie jest jakaś taka różnorodna, to jednak jest pewnym wyzwaniem podczas kompresji, zawsze będzie dodawała tych danych. Także jak to testowałem, to obniżałem sobie co 10 punktów jakość i już przy 60 naprawdę łatwo było znaleźć artefakty takie typowe dla JPEGa na ostrych krawędziach, a do tego w takich bardziej szczegółowych obszarach już się pojawiają te takie mozaiki rozmytych bloków i takie linie styków pomiędzy tymi blokami. I to już widać, że to jest skompresowane, to jest trochę tak jak, nie wiem, tracicie przepływność na filmie, to już te artefakty się pojawiają. Natomiast kiedy dacie 70, to takich problemów praktycznie nie ma. I naprawdę porównując zdjęcia 60-70, to mamy praktycznie zupełnie inną jakość i naprawdę trzeba się naszukać, żeby znaleźć cokolwiek. Tak jak ktoś bardzo poszuka, to gdzieś tam pojedyncze miejsca, może gdzieś coś się trafi, ale to naprawdę jest bardzo, bardzo rzadkie i specyficzne i naprawdę tutaj pokazuję Wam powiększenia 300% i pewnie nawet tego nie będzie widać. Co ciekawe, kiedy zwiększyłem tą jakość do 80 i 90, to zauważyłem, że ten algorytm w jakiś sposób coraz bardziej podkreśla szumy, tak? To jest ciekawe, bo kiedy dacie go na 100, to te szumy są już nieco mniejsze i to są bardzo subtelne różnice. Jeszcze raz, wielokrotnie powiększane i przyglądam się im bardzo dokładnie. Gdybym nie miał porównania, to bym tego nie zauważył. Natomiast no muszę przyznać, że ta 70 pod względem szumu wydaje się bardziej zbliżona do setki. Natomiast no mówię, 80, 90 w jakiś sposób te szumy trochę uwydatniają i myślę, że to jest też pewien powód, dla którego może ta 70 jest lepszą opcją. Drugim kryterium, które przyjąłem podczas wyboru właśnie 70, to jest to, że kiedyś zauważyłem, że kiedy mam zdjęcia prosto z aparatu, a dosyć często z tego formatu też korzystam, JPEGa prosto z aparatu, no to one nie miały takich wielkich rozmiarów właśnie jak przy 80 czy przy 90. Tak naprawdę chciałem sobie tak ustawić Lightrooma, żeby te wartości były bardzo porównywalne. Zobaczcie sobie, jak zwiększa się wielkość plików, kiedy zwiększamy jakość o 10. Tak naprawdę do 70 nie ma wielkiej różnicy. Dopiero później te skoki są trochę większe. Warto zobaczyć, że ten rozmiar plików dla 80, 90 i 100 rośnie dramatycznie, więc praktycznie między 70 a 100 jest około 20 MB różnicy, czyli prawie 3 razy większy ten plik jest niż by było z tej bardziej skompresowanej wersji, ale już tych różnic na końcu tak naprawdę nie widać, są bardzo subtelne i na pewno w takim użytkowaniu właśnie na ekranie, w sieci zupełnie tego nie będzie widać, no więc taka wartość jak najbardziej mi się przydaje. Jest tutaj drobna uwaga odnośnie przestrzeni kolorów sRGB zamiast Adobe RGB. Teoretycznie dzisiejsze systemy operacyjne, przeglądarki internetowe i te narzędzia, które macie na telefonach, powinny sobie poradzić z innymi przestrzeniami kolorów i poprawnie wyświetlać zdjęcia, natomiast bardzo często się okazuje, że jeżeli użyjemy Adobe RGB, no to te wynikowe zdjęcia, tam gdzie je wrzucimy, będą wyblakłe. Dlatego myślę, że mimo wszystko do sieci takiego cyfrowego użytku dla pewności lepiej sobie ustawić profil sRGB, nieważne, że jest ciut gorszy, to tak naprawdę nie ma żadnego znaczenia, kiedy oglądamy te zdjęcia na ekranach. I to by było wszystko na dziś. Zapraszam Was do przedsprzedaży mojego kalendarza, o którym wspominałem wcześniej. Wszystkie osoby, które zamówią w ten sposób, otrzymają podpisaną przeze mnie wersję. Nie zapomnijcie sprawdzić Luminara Neo, a także o lajkach i subskrypcjach, no bo mam wrażenie, że ten film zostanie zakopany przez YouTube'a. Mimo to dzięki za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!